Przejdźmy, panie generale, zatem do polskich wątków, do modernizacji polskiego wojska i też uniesiemy się w powietrze, czyli w ten temat, który jest panu najbliższy. Natomiast chciałbym zacząć od tych ostatnich doniesień. Rozpoczęcie produkcji polskiego pocisku artyleryjskiego kalibru 155 mm będzie możliwe w 2026 roku, przyszłym roku. Tak informują media. Pracuje nad tym m.in. Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia. Amunicja ma być produkowana w Gorlicach w województwie małopolskim i w Piotrkowie Trybunalskim w Łódzkiem. Zastanawiam się, i to jest pytanie do pana, czy pana zdaniem ten przyszły rok i produkcja tej tak cennej amunicji to jest realna data?
To jeżeli poważni ludzie powiedzieli o tym, że tak jest, to bym był skłonny uwierzyć. Oczywiście też mam z tyłu głowy doświadczenia z wielu programów wojskowych, które w ostatnich latach chyba żaden się nie skończył w czasie, ani nie zaczął, więc przewiduję, że też może być jakieś opóźnienie. Ale wie pan, dla mnie najważniejsza jest informacja, że po 4 latach czy po 5 latach mówienia o tym, w tym 3 lata wojny na Ukrainie, jesteśmy wreszcie w miejscu, w którym podjęto decyzję, a nie mówiliśmy, że nam jest potrzebna amunicja. Więc to jest dla mnie już dość dobra informacja, że wreszcie są decyzje, gdzie będziemy ją produkować, jaką amunicję, kto będzie za to odpowiadał. To już jest duży, duży, duży skok do przodu. Więc mam nadzieję, że w dalszej perspektywie czasu wreszcie dojdzie do produkcji takiej amunicji w Polsce, tej dobrej amunicji, która będzie miała i większy zasięg, i z napędem rakietowym, i z możliwością kierowania pociskami. Także no, jestem optymistą. Oczywiście przespaliśmy ileś lat, tak jak powiedziałem, ale wreszcie się obudziliśmy i mam nadzieję, że to się skończy sukcesem.
No właśnie, przespaliśmy te ileś lat. Dobrze, że robimy ten skok, jak pan mówi, w polskich oczywiście warunkach, gdzie wszystko się opóźnia, ale czy my mogliśmy coś zrobić lepiej? Jak pan ocenia samą próbę i to, co się dzieje, jeśli chodzi o odbudowanie polskiego potencjału obronnego? W którym miejscu my jesteśmy na dziś w kwietniu 2025 roku? Czy jesteśmy w stanie się sami obronić, czy tak jak mówi szef BBN-u, będziemy bronić się przez 2 tygodnie?
No, to jest, tak powiem tak, wyciągnięcie pewnych słów z kontekstu no, nigdy nikomu nie służy i tutaj chyba pan minister Łukowski został trochę ofiarą takiego wyciągnięcia z kontekstu pewnych słów. Oczywiście, że są zasoby amunicji, które mamy na dziesiątki dni, są zasoby amunicji bardzo precyzyjnej, którą mamy na mniejszą ilość. To oczywiście jest. Też pamiętajmy, że przez ostatnie 30 lat wydawało nam się, że wojna jest jakimś odległym od nas bardzo i geograficznie, i historycznie, i czasowo spotkaniem, które gdzieś się dzieje w Afryce, może w Azji, może gdzieś tam daleko od nas. Nikt się nie spodziewał, że przy granicy z Polską będzie pełnoskalowa wojna. Myślę, że nikt o tym nie myślał.
Więc też i zasoby amunicji, zasoby paliw, zasoby całej logistyki wojskowej, całego wsparcia wojskowego były sukcesywnie obniżane, no bo to jednak są, proszę Państwa, ogromne koszty wyprodukowania, przechowywania, utylizacji. To nie jest tak, że to nic nie kosztuje. Te koszty są ogromne i przy cięciach budżetowych, które MON doświadczył w ostatnich latach, to po prostu nie dało się tego utrzymać w takich ilościach, które byłyby nie wiem, na 3 miesiące walki czy na pół roku. Zresztą chyba nie wiem, czy jakikolwiek kraj na świecie ma takie zasoby.
Panie generale, a jaka jest nasza dzisiaj siła w powietrzu?
No, podstawową siłą w powietrzu jest F-16 oczywiście. Samolot, który no już niedługo będzie miał 20 lat od wprowadzenia go w polskich siłach powietrznych. Dobrze, że decyzje o jego modernizacji są już sfinalizowane i mam nadzieję, że w połowie tego roku dokumenty stosowne zostaną podpisane na temat modernizacji, więc tchniemy w niego trochę nowego życia, ale nawet dzisiaj ten F-16 jest bardzo nowoczesnym samolotem. Wpięty w systemy, które NATO i Polska, który go wspiera, na przykład Link 16 czy systemy dowodzenia, jest bardzo efektywnym narzędziem do walki i do walki powietrznej, i do atakowania celów naziemnych. Także tutaj pod tym względem Polska dokonała dobrego wyboru i umiejętnie te F-16 w Polsce wykorzystuje.
No i jeszcze oczywiście kwestia wprowadzenia myśliwców F-35.
No właśnie.
Ile lat my potrzebujemy i nie wiem, czy można mówić w takich kategoriach ilu sztuk, żebyśmy czuli się bezpiecznie, żeby te potrzeby, jakie mamy, jeśli chodzi o obronę powietrzną, były zaspokojone.
No, jeżeli chodzi o ilość sztuk, to ciągle gdzieś tam krąży taka liczba 160 samolotów, czyli 10 eskadr. Ona ma swoje wyliczenia z taktycznego punktu widzenia, więc ciągle nam brakuje tam około 2 eskadr samolotów. Więc F-35 tak, to jest samolot, który zrobi nam dwie rzeczy. Po pierwsze, wejdzie w strefę antydostępową przeciwnika i będzie mógł dokonać bardzo precyzyjnych uderzeń na obiekty, które normalnie byśmy nie byli w stanie uderzyć samolotami nie posiadającymi zdolności stealth. I to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, proszę też pamiętać, że Rosjanie swoją strefę antydostępową wyciągają do przodu. Umieszczenie zestawów S-300, S-400 w Kaliningradzie, w Brześciu nad Bugiem i w paru innych miejscach wzdłuż polskiej granicy powoduje, że samolot startujący z Łasku na przykład, gdzie bazują nasze F-16, mniej więcej na wysokości 3000 metrów zaczyna być widoczny i systemy rosyjskie mogłyby na niego oddziaływać. Mówię o samolocie, który nie ma właściwości stealth. Więc F-35, mając właściwości stealth, które Ograniczają jego widzenie przez radary przeciwnika, powoduje, że osiągamy swobodę operacyjną nawet nad naszym terytorium, bo inne samoloty nie dają nam takiej swobody nad dużą częścią terytorium Polski. Bo tak jak powiedziałem, taki jest układ geograficzny naszych granic i tak nasz potencjalny przeciwnik rozmieścił swoje siły.
Ile czasu potrzeba, żeby wyszkolić pilota do F-35? Wyszkolić pilota nie takiego, który wzniesie się w powietrze i będzie umiał latać, ale pilota takiego, który rzeczywiście będzie umiał walczyć.
Jeżeli wysłaliśmy pilotów, którzy już umieli walczyć, bo wysłaliśmy pilotów, którzy wcześniej nauczyli się walczyć na F-16, to myślę, że jest to okres około 1,5 roku. Ale pamiętajmy, że pilot też nie walczy sam. Musimy nauczyć ludzi na ziemi, jak planować misję, jak przygotowywać misję. Musimy cały ogromny zespół ludzki. Pilot jest jakby czubkiem piramidy i czym w dół tej piramidy, tym więcej osób odpowiada za sukces tego zadania, który na końcu wykonuje jeden człowiek. Więc my musimy przeszkolić jeszcze cały system dowodzenia, cały system planowania, tych wszystkich ludzi, którzy fizycznie odpowiadają za tą misję. To, co się stało na Ukrainie, dlaczego samoloty F-16 ukraińskie na początku wykonywały proste zadania w obronie miast, bo cały system ukraiński nie był w stanie zaabsorbować nowej technologii, jaką jest F-16. My musimy się tego nauczyć i to jest pierwsze. Druga rzecz, musimy się nauczyć kooperacji samolotu piątej generacji z czwartą, czyli F-35, F-16, bo to nam da efekt synergii. Więc wiele rzeczy jest do nauczenia się nie tylko na poziomie pilota, ale na poziomie całej organizacji systemowo. Więc myślę, że to jest około 4-5 lat, żeby ten system zaczął funkcjonować jako całość.
A my mamy w ogóle ludzi do szkolenia, bo proszę wyjaśnić, ja się na tym nie znam, więc proszę też wybaczyć moją naiwność, a chciałbym tę wiedzę zdobyć i też, żeby nasi widzowie i słuchacze mogli poszerzyć swoją wiedzę o te aspekty. Czy jeśli mamy ludzi odpowiadających za latanie, za walkę samolotami F-16, to oni poniekąd jakby awansują i zajmują się wtedy samolotami F-35? Czy szkoli się oddzielnie ludzi do samolotów F-35? No i co wtedy, jeśli chcemy ewentualnie zapełnić lukę po ludziach, którzy zajmowali się samolotami F-16? Gdyby zechciał pan generał to wszystko nam klarownie wytłumaczyć.
Okej. W pierwszej grupie z powodu tego, żeby to szkolenie przyspieszyć i też z powodu tego, że będą ci ludzie szkoleni na instruktorów, czyli wymagane jest duże doświadczenie wcześniejsze, wysyłamy pilotów, którzy latali dotychczas na F-16, a ich miejsce zasilamy pilotami z Dęblina. W kolejnym etapie na F-35 będą szli piloci bezpośrednio ze szkoły w Dęblinie i ten czas szkolenia będzie dużo dłuższy, no bo ich doświadczenie siłą rzeczy jest dużo mniejsze niż pilotów, którzy już są wyszkoleni na F-16. I dlatego mówię o tym, że to będzie 4, 5, a może nawet 6 lat. Ale też trzeba pamiętać, że ten cykl on nie jest zamknięty. Piloci odchodzą, przenoszą się na inne stanowiska, odchodzą z różnych powodów zdrowotnych, innych, więc ta rotacja trwa i cały czas trzeba zasilać ten system nowymi pilotami i dlatego między innymi w Dęblinie jest Nowy samolot M346, który szkoli już dzisiaj pilotów na F-35. Za chwilę myślę, że część samolotów, przynajmniej FA-50 w tej wersji pierwszej, też będą dedykowane do szkolenia po to, żeby zwiększyć liczbę pilotów, którzy będą latać i na F-16, i na F-35.
No właśnie, to jest ostatni wątek, który chciałem poruszyć. Te samoloty FA-50 to są tylko samoloty szkoleniowe, czy one ewentualnie w razie jakiegoś konfliktu mogą również przydać się na polu walki?
Samoloty, które mamy dziś, są ubojowioną wersją samolotu szkolnego. Więc one w czasie pokoju mogą wykonywać zadania bojowe, mogą wykonywać przechwycenia, mogą wykonywać misje air policingu i tutaj bardzo by fajnie odciążyły samoloty F-16. Ale dzisiaj, gdyby hipotetycznie zakładamy, dzisiaj wybuchł konflikt, miałyby dużą trudność w wejścia w zintegrowany system obrony przeciwlotniczej Rosji z powodu tego, że nie są do końca wyposażone w systemy samoobrony, nie są wyposażone w systemy prawidłowej komunikacji, czyli Link 16 i tak dalej, i tak dalej, więc miałyby ogromny problem. Myślę, że dopiero wersja PL, która jest w przyszłości będzie produkowana na bazie tego samolotu, spełni te wszystkie wymagania i jej wartość bojowa będzie dużo, dużo większa niż tej. Także, tak jak powiedziałem, dzisiaj w czasie pokoju czy w czasie kryzysu samoloty FA-50 mogą wykonywać zadania bojowe, czy to w area policingu, czy w innych celach, ale wejście w system antydostępowy rosyjski byłby dla nich dość ciężki.
Ale rozumiem, że pilot, który z FA-50 przesiada się do innego samolotu, jakby posiada określony pakiet umiejętności i wiedzy, żeby tym innym samolotem również walczyć.
No, jak to działa? To mniej więcej tak, że pilot, który szkoli się na F-16, jeżeli nie latał wcześniej na tego typu samolocie, na przykład jak na FA-50, to musi spędzić w powietrzu około 90 paru godzin, żeby osiągnąć taki status podstawowego wyszkolenia. Kiedy zrobi ten cały program na FA-50, to wystarcza mu około 30 godzin, żeby się przeszkolić na F-16, co znacznie skraca proces szkolenia. I też czyni te koszty bardziej racjonalnymi, no bo jednak FA-50 jest dużo tańszy w eksploatacji niż samolot prawdziwy bojowy. Więc to jest dobry element, który wzmacnia nasze możliwości szkoleniowe, ale też w jakimś tam stopniu możliwości bojowe.